Siema, siema, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a w tym odcinku zrobimy dwie naprawdę niesamowite rzeczy. Po pierwsze, moi drodzy, otworzymy sobie nowe jajka za osiemset robuxów, a po drugie powiem wam, jak wy możecie zdobyć tego peta, słuchajcie, czyli Huge Gargoyla, słuchajcie, Gargoyle, przepraszam, zupełnie za darmo, ale moi drodzy, o tym później wam powiem. W każdym razie zrobię to, jeżeli wy teraz kończycie, stawicie łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie w komentarzu pod tym filmem wasz nick z Robloxa, ponieważ słuchajcie, już niedługo będzie naprawdę mega niesamowity konkurs. W każdym razie w sumie już jest, moi drodzy, na nowe pety. W każdym razie, moi drodzy, na samym początku pójdziemy sobie oczywiście do shopa, bo jak pewnie wiecie, słuchajcie, właśnie mieliśmy nowy update, słuchajcie, i w nowym update'cie doszły nam, moi drodzy, dwie naprawdę niesamowite krainy, słuchajcie, czyli właśnie The Void oraz Axolotl Ocean. No i moi drodzy, poza tym doszło nam właśnie nowe jajko, słuchajcie, za osiemset robuxów z nowymi, ekskluzywnymi, potężnymi petami, więc jestem naprawdę mega ciekaw, co nam z tego wypadnie. W każdym razie, moi drodzy, na samym początku zrobimy sobie małą wróżbę odcinka i otworzymy sobie, słuchajcie, jeden Mystery Bank. Zobaczymy, moi drodzy, czyj to bank będzie. Może, moi drodzy, Baxa. Zobaczmy w takim razie bank Baxa, uwaga. Mamy tutaj, mamy tutaj w banku Baxa, wow, mamy tutaj naprawdę mega spoko pety. Zobaczcie, mamy tutaj sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy gemów i mamy, słuchajcie, sporo różnych dziwnych petów, od krakeny, moi drodzy, po dominusy, po rakuny, do demonów, słuchajcie, więc naprawdę, moi drodzy, jest spoko bank. Pozdrawiamy, słuchajcie, bardzo serdecznie, w takim razie my z niego zmykamy i, moi drodzy, przejdźmy do konkretu. W ogóle to, moi drodzy, jak pewnie wiecie, do, w tym update'cie doszedł do nas tylko jeden huge pet, tak jak, moi drodzy, w poprzednim update'cie mieliśmy, moi drodzy, jeszcze tutaj oczywiście Huge Hacked Cata, poza tym, moi drodzy, że mieliśmy tam nowego Huge Forest Wyvern, to, moi drodzy, mieliśmy jeszcze huge, huge Hacked Cata, słuchajcie, którego można było wydropić właśnie z tego eka i dalej można, ale, moi drodzy, w nowym update'cie nie dostaliśmy żadnego huge peta, którego można wydropić z normalnego, takiego zwykłego, basicowego eka za, za jakieś monety w grze, moi drodzy, i mamy też nowe monety w grze, słuchajcie, które możemy zbierać sobie po prostu expiąc, moi drodzy, właśnie na przykład na tej skrzynce i mamy na przykład ich w ile, zobaczymy, moi drodzy, na tick, mamy ich na tick, uwaga, mamy ich na tick, około, moi drodzy, sześćdziesiąt tysięcy, bo ja teraz mam, słuchajcie, dziewięćdziesiąt tysięcy ogólnie za chyba dwa tiki, ale zobaczmy, moi drodzy, ile mamy na tick, uwaga, mamy po pięćdziesiąt tysięcy, czyli, moi drodzy, naprawdę mega spoko, jak macie dobre pety, ale, moi drodzy, nie jest to ogólnie wszystko, ponieważ najlepszy pet tego update'u, moi drodzy, ma nawet siedemdziesiąt trylionów mocy, moi drodzy, tak, siedemdziesiąt trylionów mocy, to jest mega potężny pet, słuchajcie, ale, moi drodzy, najpotężniejszy i najrzadszy pet, który, moi drodzy, jest, to jest nowy huge pet, czyli, moi drodzy, huge Gargoyle, bardzo dziwnie się nazywa, słuchajcie, tam nie wiem nawet, co to oznacza, w każdym razie, moi drodzy, tak się nazywa nowy pet. I teraz, moi drodzy, pójdziemy sobie do Voida i zanim wam opowiem, jak wy możecie zdobyć tego peta zupełnie za darmo, słuchajcie, to zrobimy sobie małą akcję i zrobimy sobie mały opening, słuchajcie, pomyślałem, że jak to jest taki, słuchajcie, mega super pet, to że ja muszę go otworzyć, słuchajcie, w jakimś takim mega wyjątkowym miejscu i pomyślałem, słuchajcie, że Void będzie tego idealnym miejscem, no i pójdziemy, słuchajcie, sobie na tą fontannę i jakoś tutaj otworzymy, słuchajcie, sobie to jajko, więc uwaga, otwórzmy sobie teraz w takim razie to jajko, więc uwaga, moi drodzy, bierzemy sobie teraz w takim razie nasze jajko i czas je otworzyć, więc uwaga, moi drodzy, szykujemy się. Moi drodzy, mam tutaj pięćdziesiąt procent szans na takiego, na taką, słuchajcie, orkę, trzydzieści pięć procent szans chyba na takiego gorgoila zwykłego, trzynaście procent szans na jakąś dziwną syrenotraszkę, słuchajcie, i mamy dwa procent szans na naszego, słuchajcie, gorgoila. W każdym razie otworzymy sobie oczywiście na, na samym początku, w ogóle uruchomimy sobie, słuchajcie, e, Ultra Lucky, żeby nam na pewno, słuchajcie, starczyło i Super Lucky, chociaż nie wiem, czy to w ogóle działa tutaj. No i, moi drodzy, czas się wziąć do roboty i otwieramy, uwaga, moi drodzy, otwieramy, więc słuchajcie, ja tutaj biorę sobie to I ja tutaj, ja ogólnie, słuchajcie, zasłaniam sobie oczy. Ja nie chcę widzieć, co mi wypadnie, moi drodzy, albo dobra, nie będę zasłaniał, w każdym razie kupujemy i uwaga, moi drodzy, i uwaga, co będzie takiego? Uwaga, uwaga, moi drodzy, mamy tutaj, o, wow, wow, słuchajcie, co to będzie, co to będzie, słuchajcie, co to będzie, mamy tutaj orkę! No niestety, moi drodzy, mamy chyba najsłabszego ekskluzywa. No niestety, moi drodzy, coś nam nie pykło, e, ale, ale czekajcie, pójdź, zobaczmy w takim razie, mamy, no niestety mamy orkę, słuchajcie, no czemu, nie, no słuchajcie, nie. Ile ona ma w ogóle mocy, gdzie jest ta orka? czterdzieści pięć milionów, no niestety, moi drodzy, nie pykło nam. W każdym razie, moi drodzy, przejdźmy teraz do Huge Gargoyle. Jak możecie zdobyć go za darmo i co takiego, moi drodzy, on może? Jako że jest to, moi drodzy, huge pet, to po prostu on ma taką samą siłę jak wasz najlepszy pet w grze i ma parę fajnych, słuchajcie, upgrade'ów, a jak możecie go zdobyć zupełnie za darmo, słuchajcie. Pierwszą rzeczą, o której musicie pamiętać, moi drodzy, to jest to, że jest to bardzo, ale to bardzo rzadki pet. Nie wiem, czy, moi drodzy, jest ich dwadzieścia na całym świecie, czy trzydzieści, moi drodzy, czy może sto ich jest w ogóle na całym świecie. W każdym razie jest to bardzo, bardzo rzadki pet, słuchajcie. A takie pety z reguły mają swoją cenę, więc jeżeli pierwszym w ogóle sposobem, pierwszym sposobem, słuchajcie, na właśnie e, zdobycie tego peta jest, moi drodzy, klasyczny trade na trading plaza. Słuchajcie, ogólnie jak chcecie się najszybciej wymienić za takiego peta, to polecam wam też, moi drodzy, pochodzić po różnych Discordach. Na przykład na moim Discordzie Jeremi, do którego macie link w opisie. Macie, moi drodzy, tam cały kanał do tradowania się i jeżeli byście chcieli zdobyć takiego peta i ktoś by miał na serwerze, to na pewno, słuchajcie, tam znajdziecie o tym informacje. Moi drodzy, kolejnym sposobem jest oczywiście wytradowanie się na jakiejś innej, słuchajcie, grupie Robloxowej, albo też, moi drodzy, właśnie najszybciej jest na trading plaży, gdzie, moi drodzy, jest sporo osób z naprawdę mega potężnymi petami. I ogólnie, moi drodzy, kolejny sposób, taki, moi drodzy, troszkę mityczny sposób, ale, moi drodzy, też można kiedyś rozważyć. Słuchajcie, ogólnie kiedyś mówili, pamiętam na Twitterze, że są ogólnie czasami dodawane coś takiego jak secret cody, czyli, moi drodzy, takie specjalne kody na pety, które, moi drodzy, ogólnie nie, nie, nie puszczają do informacji, ale być może, słuchajcie, są takie kody, po prostu działają jednorazowo i trzeba po prostu taki kod znaleźć, moi drodzy, więc można popróbować, słuchajcie, jakiś huge gargoyle, słuchajcie, nawet nie wiem, jak go się pisze, słuchajcie, ale trzeba popatrzeć taki kod, słuchajcie, może taki kod znajdziecie, jeżeli poszukacie, więc możecie, słuchajcie, spróbować poszukać. Nie mam pojęcia, czy taki kod istnieje, czy nie, i czy działa, czy nie, moi drodzy, ale może być może faktycznie coś z tego prawdy jest, w każdym razie nie mam pojęcia. Innym sposobem, moi drodzy, na zdobycie właśnie tego peta za darmo jest oczywiście zdobycie za darmo na niego robuxów, słuchajcie. A jak zdobyć robuxy za darmo, to jest, moi drodzy, już trochę bardziej skomplikowana sprawa. Ogólnie, moi drodzy, możecie zrobić sobie grupę w Robloxie, na przykład jak ja mam, i na takiej grupce na przykład wystawić na sprzedaż jakieś fajne ubranka z Robloxowe, słuchajcie, albo jakieś gry na przykład na Robloxie. W każdym razie wymaga to troszeczkę pracy, ale jeżeli zrobicie naprawdę jakąś fajną koszulkę Robloxową, to powinna się ona naprawdę fajnie sprzedać i dzięki temu, moi drodzy, będziecie mieli sporo robuxów właśnie na takie rzeczy, właśnie jak na przykład takie pety w Pet Simulatorze czy coś takiego, słuchajcie. Innym sposobem, oczywiście, na zdobycie tego peta za darmo jest, moi drodzy, wygranie go w konkursie. Jeżeli, moi drodzy, pe-, czasami pewnie jesteście na, na Discordzie Big Games, słuchajcie, to na Discordzie Big Games, czyli, moi drodzy, twórców Pet Simulatora, co jakiś czas są, moi drodzy, mega fajne konkursy, czasami właśnie na, słuchajcie, huge pety. Więc polecam wam, moi drodzy, zaj-, zajrzeć na oficjalnego Discorda właśnie Big Games, bo czasami są tam naprawdę mega niesamowite konkursy i mogą tam, słuchajcie, właśnie rozdawać tego peta, który, moi drodzy, jest naprawdę mega rzadkim petem, bo kosztuje, słuchajcie, on aż osiemset robuxów Mamy tylko dwa procent szans na tego peta, więc jest naprawdę, moi drodzy, mega trudno wydropienie go. Więc, moi drodzy, Discord Big Games jest, moi drodzy, innym takim sposobem, jeżeli tam byłby konkurs, słuchajcie, ale ogólnie zdobyć jest go bardzo trudno, więc jeżeli, moi drodzy, chcecie za to zabrać, to polecam wam, moi drodzy, jednak spróbować sposób z, z Robuxami, moi drodzy, ponieważ no macie wtedy chyba najprościej, największe szanse, słuchajcie, i najprościej jest wtedy otworzyć oczywiście takiego peta, ale niestety, moi drodzy, kosztuje to troszeczkę kasy, ponieważ, moi drodzy, na przykład na grupie, e, w ogóle, znaczy na Robloxie, słuchajcie, osiemset Robuxów kosztuje, moi drodzy, dziewięć, dziesięć dolarów prawie, moi drodzy, czyli tak koło czterdziestu tam złotych, coś takiego, moi drodzy, czyli czterdzieści złotych kosztuje otwarcie jednego właśnie z tych jajek, czyli, moi drodzy, jakbyśmy chcieli ich otworzyć, nie wiem, z pięćdziesiąt, to, moi drodzy, naprawdę to dużo wychodzi tego. W każdym razie ja, moi drodzy, otworzyłem jedno jajko i kosztowało mi to, słuchajcie, czterdzieści złotych, więc, moi drodzy, ogólnie spoko ofertą są te trzy jajka, chociaż, moi drodzy, powinna być jakaś przecena na te trzy jajka, słuchajcie, powinny one kosztować, nie wiem, w sumie, moi drodzy, powinny kosztować może dwa tysiące, a nie dwa tysiące czterysta, w każdym razie, moi drodzy, ciężko jest otwierać, słuchajcie, dużo jajek za aż tyle robuxów. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie to są chyba najprostsze sposoby właśnie na zdobycie tego peta, słuchajcie, za darmo. Oczywiście, moi drodzy, aby się z kimś wytradować za tego peta, musielibyście mieć naprawdę inne potężne huge pety i coś czuję, moi drodzy, że na tym etapie teraz, moi drodzy, jak jest naprawdę mało tych petów, to jeden taki huge pet mógłby kosztować nawet spokojnie, moi drodzy, że trzy inne huge pety, więc naprawdę, moi drodzy, naprawdę przekonać kogoś, żeby się z wami wytradował za niego, byłoby bardzo, ale to bardzo trudne. Jeszcze ani razu, słuchajcie, go nie widziałem, ale ogólnie trading plaży są pierwszym miejscem, gdzie można kogoś takiego, słuchajcie, chyba znaleźć. Więc słuchajcie, jeżeli chcecie go zdobyć, to polecam wam poszukać właśnie po trading plaży, słuchajcie, ktoś w końcu na trading plaży będzie go pewnie miał, słuchajcie, bo tutaj są ogólnie czasami mega bogaci ludzie i naprawdę potrafią mieć naprawdę, moi drodzy, mega kozacki pet. Na przykład tutaj ma ktoś Huge Forest Weaver, tu ma ktoś, słuchajcie, Huge Santa, Huge Festive Cata, więc naprawdę, moi drodzy, potrafią być mega bogaci i polecam wam, słuchajcie, sprawdzić właśnie te e, trading plaży i tutaj najszybciej ktoś chyba będzie takiego peta miał. Więc to byłoby na tyle, elo papa, słuchajcie, cześć, siemanko, moi drodzy. Napiszcie w komentarzu, czy wam się udało może zdobyć tego peta, czy nie, więc elo papa, siema. A i napiszcie jeszcze tylko w komentarzu, bo jestem ciekaw, ile według was warta jest właśnie ta orka, którą wydropiłem y, za to, y, słuchajcie, za z tego jajka ekskluzywnego, bo jestem mega ciekaw, ile według was ona jest warta na przykład tak gemów, gdybyście mieli policzyć, więc dajcie koniecznie znać w komentarzu, ona jest według was warta gemów, czyli po prostu samych gemów jakby, więc elo, cześć papa, słuchajcie i siema.